Ja zawsze nie będę.
Kurwa, co to jest? Cześć, siemaneczko, z tej strony Mrożon! Mrożon! Żabson, cowabonga! Cowabonga, dobra. Chcieliście, chcieliście bardzo. I chuj, 2 tygodnie minęły, sprawdźmy to. Ja tego nie słuchałem, stary. Więc i tak będzie na świeżo. Zobaczymy, dlaczego tak bardzo chcieliście, żebym to sprawdził. Czy to będzie to jebany numer?
Kiedy zajaram staw cowabunga.
<laughs> O Boże! <laughs> Nie no, kurwa. Kiedy zajaram staw cowabunga! Interpretujcie moją reakcję, jak chcecie.
Ale pieniądz to czas, final countdown. Jeśli zamulacie, ja zawsze
Kurwa, co to jest? Co to jest? Jeszcze raz.
final countdown. Jeśli zamulacie, ja zawsze
Yeah! Zajebiste, stary. I talk to walk. Tylko że podkręcone jeszcze mocniej i w zajebisty sposób. Fajnie rezonujący z tekstem, że jak zamulacie tego rzuć. Dobrze, Żabson już nie nawija o tym, że jarańsko i hajsik, tylko też tutaj trzeba, wiesz, zaznaczyć, że ej, no kurwa, od skuna można się uzależnić. Chuj, ale zajebiście to zabrzmiało, stary. Fuj, mi się podoba ta wstawka.
z głową wśród chmur, lecz ogarniam. Odpalam blanta, od blanta. Odpalam blanta, od blanta. Odpalam blanta, od blanta.
Nie no, stary, nie. Dobra, pierwsze moje odczucie miałem takie, ja pierdolę, znowu tutaj zeskuniony numer, stary, o skunie i o jaraniu, stary, god damn, ale to brzmieniowo się tak broni, stary, że on mógłby nawijać o czymkolwiek, chociaż nie do końca o czymkolwiek, bo ten efekcik vibrato się rezonował z tekstem.
Jeśli zamulacie,
Ale wiesz, no tutaj jest ten wytrych, że on nie namawia do jarania, także okej. Ja też nie jaram, więc w sumie nie utożsamiam się z tym, ale też ta piosenka nie powoduje, że zacznę jarać, tylko zajebiście, stary, mi się do niej wajbuje na razie.
odpalam blanta, od blanta. Koszula Casablanca, tak jak haszysz. Choć nie mam wakacji, no to mogę jarać w pracy.
Okej? Damn, jeszcze takiego flow nie słyszałem od Żabsona chyba. La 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 la, ta ta ta, k***a, czy to jest Flolar Box? Yeah!
Los nawet w kościele mi nic nie chciał dać na tacy. Może to przez to próbowałem wiele jak Witkacy. Dla nich jestem pojebem i nigdy nie będę cacy. Bo
God damn! Co tu się stało? What the shit?
wiele jak Witkacy. Dla nich jestem pojebem i nigdy nie będę cacy.
Oh!
Bo robię psychodele, no i jaram dużo zazy.
Ah!
Żabson jest tylko jeden taki jak ty, to jest każdy.
Ha!
Skurwiele mówią o mnie wszystko, oprócz prawdy.
God damn!
Syn.
Ale zajebiście to się ja pierdolę. Jak to dropło, stary, ten beat, kurde! Ej, bez kitu, stary! Dostałem lekkiego orgazmu, stary. Zajebiście połączony beat. Jak masz ten efekt czasem, że ktoś zaczyna nawijać, wiesz, kurwa, jak karabin nawala, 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 nie ma jeszcze, stary, perki, nagle się wpierdala perka, perka, stary, i stopa, nie, to ty masz takie, god damn, i on dalej nawija, stary, on stop nawija, stary. Taki efekt, nie, że wow, ale stary, to leci i to jest dokładnie to samo, tylko że z tym syntem, który tu wchodzi, I który też nadaje odpowiedni rytm i to jest takie ty, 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 kur... I to leci tak jak Tana, Wika, jeszcze raz.
Tacy. Może to przez to próbowałem wiele jak Witkacy. Dla nich jestem pojebem i nigdy nie będę cacy, bo robię psychodele, no i jaram dużo zazy. Żabson jest tylko
Takie LFO chyba tam jest po prostu zapięte. <clears throat> Mega to siada, mega to siada, stary.
jeden taki jak ty, to jest każdy. Skurwiele mówią o mnie wszystko, oprócz prawdy. Synestezja. Te dźwięki mają wojenne barwy. Czym jest wszechświat? Jeśli odgrywasz w nim tylko kolejne akty. Życie
Jaki kurwa newschoolowa lawika. Ja, czym jest wszechświat? Ja.
bez zmian niczym nie różni się od farsy. Chociaż nagrywam serial i tak dostanę złote palmy. Kiedy zajaram staw cowabunga, ale pieniądz to czas, final countdown.
Banga!
Jeśli zamulacie, ja zawsze z głową wśród chmur, lecz ogarniam. Odpalam blanta, od blanta.
Od blanta!
Odpalam blanta, od blanta. Odpalam blanta,
Ej, dobra, stary, szanuję Żabsona za to, że ja się odbijam od jego tekstów, kurwa. No, mam takie, goddamn, znowu, nie, znowu to samo, to co on potrafi wykręcić, kurwa, naprawdę przykrywa całą resztę, nie? Te słowa mogą nie mieć totalnie dla mnie żadnego znaczenia, bo się skupiam na brzmieniu, kurczę, i to jest mega dobre, stary. Okej, rozumiem, czemu kazaliście mi to sprawdzić, stary. Mega mocne, cytując klasyka.
od blanta. Odpalam blanta, od blanta. Idę do korpo na meeting, wyłączę czujniki. Przepraszam za spóźnienie, leciałem z Ameryki. Narobię tutaj dymu, tak jak Indianin w tipi. I nie podpiszę dealu, jak nie będziecie mili.
Okej.
Wrzucam tu fankom podpisy na titis, tak jak na ścianę graffiti. I to jest hip-hop, i to jest hip-hop, nie ma w tym żadnej różnicy. I będziesz dziwko, jeśli mi dziwko, kiedyś ktoś kasę policzy.
Znowu inne flow, takie bardziej nawijane i mi się to nie gryzie za bardzo, stary. To też jest sztuka, nie? Że troszeczkę też nie jest tak, że on to zmienia flow, wiesz, co wers, czy co dwa wersy, czy co nawet cztery wersy, więc nie masz też poczucia takiego mega dużego chaosu.
Jestem wysoko, a byłem nisko. Pierwsze numery nagrałem w piwnicy. I zrobił to łeb poryty. I zrobił to łeb poryty. Nie jakiś raper z fabryki. Jaram temat Wiz Khalify.
Chodzi o to, że stary zrobił pierwsze numery, będąc najaranym w trzy dupska?
Robię sobie telefon z forsy. Hello jak Lionel Richie. Mi też chcieli wmówić, że jestem gorszy, przez to, że palę te splify. Kiedy zajaram
Serio chcieli ci mówić to, że jesteś gorszy przez to, że jarasz te splify? A, że nie jesteś gorszy, ale na przykład uzależniony, stary, to... Dobra, może nie analizujmy tego tekstu. Wczujmy się w to brzmienie, stary.
staw cowabunga, ale pieniądz to czas, final countdown. Jeśli zamulacie, Ja zawsze z głową wśród chmur, lecz ogarniam. Odpalam blanta od
Z głową wśród chmur, ale ogarnia, stary. Takie typowe gadanie, stary, ludzi, którzy nie no, stary, ja ogarniam, wiesz co, ci pary codziennie, ale ogarniam, wiesz co, ci. No, dobra, dobra, stary.
blanta. Odpalam blanta od blanta. Odpalam blanta od blanta.
Zajebisty numer pod kątem brzmieniowym, naprawdę, stary.
Odpalam
Fest się zaskoczyłem pozytywnie. God damn, co chłop wykręcił, to naprawdę szacunek, nie? Naprawdę szacunek. Tyle ode mnie.
blanta od blanta.
Spieram.